Witam bardzo serdecznie, jesteśmy na casestormie. Przypominam o kodzie promocyjnym RadmeR, który wam daje darmowego dolara na start, czyli trzy złote siedemdziesiąt groszy dla nowych użytkowników. Możecie sobie z, z tego balansu zrobić bitwę albo otworzyć skrzynkę, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zrobić od stu złotych do kosy. Przejdę od razu sobie do bitew. Stworzę na początek jakąś tańszą bitwę na rozgrzewkę. Dodam sobie M P siedem, pięć siedem, M P dziewięć Imperiala na trzy osoby Underdog. Dodam sobie losowego bota i na trzeciego slota tak samo sobie dodam losowego bota. Pierwsza skrzynka M P siedem. Daje nam najtańszego skina, bardzo dobrze. Na razie prowadzimy. Teraz pięć siedem daje nam chyba też tańszego skina. Mamy prowadzenie dwóch złotych od nich. Czyli czy będziemy wygranymi? Tak, wygraliśmy. trzydzieści trzy złote, mamy trzynaście złotych na plus. Sprzedam sobie skina. Sprzedam sobie tego skina. Mamy sto trzynaście złotych. Możemy trochę zaszaleć i zrobić sobie bitwę za pi-, pięćdziesiąt złotych. Dodam sobie P dwieście pięćdziesiąt. Jednego Pinki. Restricted i jakaś za pięć złotych. Albo dodałem sobie Inspeka. Na trzy osoby Underdog tak samo. Na pierwszy, na drugiego slota wo-, bot Wallbang leci, a na trzeciego slota bot Rush B. <clears throat> P dwieście pięćdziesiąt za dwadzieścia złotych jest. Może fajnie zarzucić. I mamy w miarę dobrą pulę. sześćdziesiąt pięć złotych, bot środkowy dropnął. A raczej już jest wyeliminowany z tej bitwy i kolejny raz coś dropi mocnego. sto złotych ma już. Ale niestety dropnęliśmy skina za dwadzieścia sześć złotych. I mamy dużą przewagę nad tym botem trzecim. No i raczej to przegraliśmy. sto czterdzieści złotych z takiej bitwy było, no niestety. Jakbyśmy to zgarnęli, to już by było mocno. Dwa razy profit. Dodam sobie tutaj dwa U S P-ki, jednego Animals. Na trzy osoby te-, teraz tryb klasyczny. Dodam sobie bota no scope'a na drugiego slota i na trzeciego slota bota one tapa.
Leci pierwszy U S P i rzuca nam fajnego skina za trzy złote. Drugi U S P. No tym razem mamy najtańszego skina i nie prowadzimy już w tym momencie. Teraz Glock musi nam coś rzucić. No i chyba pograliśmy. Skin za trzydzieści złotych dla środkowego. No raczej pograne.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
sześćdziesiąt złotych sobie prawie zgarnął bot. Stworzę jakoś teraz bitwę za dziesięć złotych. Dodam sobie te dwie skrzynki na cztery osoby underdog. Taka bitwa może nam pozwolić wrócić do startowego balansu, czyli sto złotych. To jest fajna procentówka. Jak rzuci, to już jest fajny profit. Już trzydzieści złotych, nie, dwadzieścia trzy złote, bo dropnął. I teraz któryś z nich musi dropnąć. No i, ale nie ja. <clears throat> No i teraz będzie dogrywka między tymi botami. I raczej ten bot wygrał. A nie, jeszcze raz będzie. Kolejny raz to samo dostali. Ciekawe, który bot wygra. I sobie zgarnie to. Tyle samo znów dostali. Jakaś długa to dogrywka jest. No i bot drugi sobie wygrał. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden złotych, no to już byśmy mieli siedem dych. Zapraszam też na mojego Discorda, link w opisie. Jak będzie jakaś gromada, to zorganizuję giveawaya jakiegoś dla was. Na fajnego skina. Także zapraszam wbić na Discorda. Dodam sobie, dodam sobie procentówki. Jak coś rzuci, to może wrócimy do startowego balansu. No na razie dwie skrzynki nam nic nie dały konkretnego. Trzeci Venom. Nie wiem, która jest droższa. Środka, trzeci bot sobie zgarnie chyba to raczej. Chyba że te skrzynki po złotówce nam coś rzucą. Że wygramy to. O, teraz X-Ray mu poleciał.
Dwa złote w różnicę mam między nim. I czy to jest dwa złote warte? No niestety nie jest. No i by była stówka prawie. Byśmy wrócili do, po, do startowego balansu. No niestety nie udało się zrobić kosy. Przypominam o kodzie promocyjnym RadmeR. Z moim kodem wspieracie mnie. I możecie sobie otworzyć skrzynkę z, za ten balans, który dostaniecie z kodu. Albo, stworzy, albo możecie stworzyć bitwę. Przypominam też o wbiciu na Discord. No i to tyle. Trzymajcie się, cześć.